Chcę też tutaj serdecznie podziękować za pomoc przy tych inwestycjach dla pana posła Jacka Niedźwiedzkiego.
Zrealizowano ważne inwestycje w gminie Bargłów Kościelny.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w świetlicy wiejskiej w miejscowości Brzozówka. W szczególności witam naszego pana posła, pana Jacka Niedźwiedzkiego. Witam panią Annę Naszkiewicz, wiceprzewodniczącą Sejmiku Województwa Podlaskiego. Witam serdecznie mieszkańców, witam obecnych tutaj radnych i sołtysów. Witam serdecznie. Szanowni Państwo, dzisiejsze spotkanie to takie podsumowanie pewnej inwestycji. Inwestycji, jaka powstała w miejscowości Brzozówka i Bargłówka. Dotyczyło ono budynków świetlicy wiejskiej i budynku socjalnego w miejscowości Bargłówka. Gmina Bargłów Kościelny pozyskała dofinansowanie na remont tych obiektów. Zostały wykonane prace elewacyjne w tych obiektach, wymiana stolarki okiennej, drzwiowej, opaska, dach, takie tematy, które poprawiły funkcjonalność tych obiektów, zabezpieczenie ich, bo to były obiekty, które po prostu na przestrzeni tych lat wymagały pilnych tych prac remontowych. Udało się to z dofinansowania z Funduszu Wsparcia Gmin i Powiatów Urzędu Marszałkowskiego. Gmina Bargłów Kościelny otrzymała 150 tysięcy złotych, natomiast drugie tyle to był wkład gminy Bargłów Kościelny. Chcę też tutaj serdecznie podziękować za pomoc przy tych inwestycjach dla pana posła Jacka Niedźwiedzkiego, dla pani Anny Naszkiewicz. Dziękuję dla pana marszałka województwa podlaskiego, dla zarządu i dla radnych Sejmiku Województwa Podlaskiego. Też tutaj ten wniosek na dofinansowanie przygotowywał mój zastępca Marcin Rogowski. Chodź tutaj się pokaż, tam się schowałeś tu w ten no, żebyś też to był widoczny, bo to tak pracowałeś nad tym.
Nie
Moi drodzy, fajnie, że te obiekty zostały zabezpieczone. Mieszkańcy mogą z nich korzystać. Przekazuję teraz głos dla pana posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę bardzo, panie pośle.
Ja przede wszystkim chciałbym pogratulować dla pana wójta, całej Radzie Gminy oraz pani sołtys, mieszkańcom, bo to wasza zasługa. My jesteśmy tylko, pani przewodnicząca Sejmiku, my jesteśmy tylko takimi pośrednikami między sołtysem, panem wójtem, Sejmikiem a Sejmem służymy Państwu. Często tu jesteśmy, bo niedawno otwieraliśmy drogi w gminie, również byliśmy
Tajno stare.
Tajno stare.
Tajno Stare, tak, jakoś działamy tu wspólnie. Pan wójt często zgłasza się do nas, teraz walczymy o drogi jeszcze dla gminy. Gratuluję, bo naprawdę piękne miejsce. Może nieodpowiednia pora, bo taka zimowa, dużo śniegu, choć też ma to swój urok. Wiadomo, lato można ognisko zrobić, jeszcze jakieś kiełbaski upiec, ale to przyjedziemy jeszcze, pani, jeszcze tak, w lato przyjedziemy. Gratulacje, oby więcej takich remontów, w ogóle nowych obiektów i remontów, remontowanych obiektów. My jesteśmy do dyspozycji Państwa, działamy na rzecz gminy, całej północno-wschodniej Polski, województwa. Dziękuję.
Dziękujemy, panie pośle. O zabranie głosu panią wiceprzewodniczącą Sejmiku Województwa Podlaskiego, panią Annę Naszkiewicz. Zapraszam.
Ja się bardzo cieszę też, Szanowni Państwo, że te inwestycje udało się zrealizować, że Pan Wójt tak do tego podszedł. Myślę, że to była przemyślana sprawa, przemyślany wybór. Tajno Stare, jak dobrze pamiętam, było z poprzedniego wsparcia, z Funduszu Wsparcia Gmin i Powiatów Województwa Podlaskiego. Ja zawsze mówię, że taka symboliczna cegiełka, ale jest mi niezmiernie miło, że to nie jest symboliczna cegiełka, tylko to jest 50% wkładu w te obiekty. No i życzę Państwu, żeby w przyszłym roku też te wnioski uzyskały wsparcie, a przede wszystkim dla wszystkich Państwa, którzy tutaj korzystacie z tych obiektów, no to takiego miłego wspólnego czasu dla tej społeczności lokalnej, która tutaj przychodzi, która tutaj korzysta z tej przestrzeni, żebyście Państwo mieli miłe chwile. Wszystkiego dobrego w nowym roku. No i czekamy na kolejne pomysły, kolejne wnioski samorządowe od pana wójta, od pana wicewójta. Następny wniosek, rozumiem, będzie się niedługo pisał, bo już fundusz został przyjęty do budżetu województwa. Także mam nadzieję, że spotkamy się i latem, ale też i być może w przyszłym roku na takiej właśnie wizytacji gospodarskiej. Pamiętajcie Państwo, że przyjeżdżają do Was przyjaciele, przyjeżdżają do przyjaciół.
Bardzo dziękuję.
Ja jeszcze zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy, bo tu z panem wójtem jestem w stałym kontakcie w sprawie komisariatu policji w Barłowie Kościelnym. Rozmawiałem w Warszawie na ten temat, ale trzeba zgłosić się i w następnym tygodniu wysyłam pismo do komendanta głównego policji w Białymstoku, czy jest możliwe, żeby postawić ten punkcik na mapie tu północno-wschodniej Polski, żeby ten komisariat był, będziemy o to walczyć. Także już oficjalnie wychodzi pismo ode mnie z biura komendanta z taką prośbą, zapytaniem, czy jest taka możliwość. Mam nadzieję, że jakby powstał ten komisariat, że ten będzie tam ten policjant nie miał roboty, tak.
Bezpieczna gmina.
Spokojnie. No, od czasu do czasu na wesela, jak tam ktoś.
To ja tylko dopowiem, że jak najbardziej będziemy składać kolejne wnioski tutaj w kolejnych naborach, więc zapewniam Państwa, że jak współpraca w dalszym ciągu będzie dobra, to na pewno będziemy mieli okazję spotykać się tutaj jeszcze nie raz przy różnego rodzaju inwestycjach. Dziękuję bardzo.
Tutaj pan Grzegorz Budziński, nasz radny, zgłosił już taki bardzo fajny pomysł rewitalizacji przestrzeni publicznej w miejscowości Tobyłka, to też przy dawnej szkole, ale to jest takie centrum wsi, więc prawdopodobnie to będzie takim tematem, który będziemy zgłaszać na dofinansowanie właśnie z Funduszu Wsparcia Gmin i Powiatów.
Kolejnym pomysłem.
Moi drodzy, ja jeszcze też chcę tu zaprosić o zabranie głosu przedstawicieli naszej społeczności. Zapraszam panią sołtys, panią radną Annę Lasotę tu do nas.
Zapraszamy.
Panie
I panią Małgorzatę
Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję.
główna pani radna, co tutaj jest?
Jęczkowską też z Bargłówki, ale zacznijmy może od pani Anny.
Też gospodarza.
Też chcielibyśmy, ja w imieniu swoim jako mieszkańców, chcielibyśmy podziękować za te inwestycje, bo wygląda elegancko i czekamy na więcej, bo jeszcze trochę tutaj by nam się przydało. Dziękujemy, dziękujemy.
To jest bardzo dobra postawa.
Tak, proszę pani Małgorzato.
Ja też w imieniu swoim i całej społeczności wsi Bargłówka chciałam też podziękować dla pana posła za zaangażowanie, dla pani Ani Naszkiewicz, dla pana wójta oczywiście, dla pana Marcina za to, że przygotowali te projekty, że otrzymaliśmy te dofinansowanie, że budynki są zaopatrzone, że nie będą niszczały, że no bardzo estetyczne,
Drugie życie dostały.
Tak, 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 tak.
Ogólnie widać rękę gospodarza teraz, ja bym to tak
tak, pięknie wyglądają. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
podkreślił.
Szanowni Państwo, takie jest powiedzonko ostatnio modne w Podlaskim. Dla nas się tu podoba. Dla mnie się tu podoba.
To dobrze, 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 dla nas też.
Dla mnie się tu podoba.
Razem możemy więcej, co nie? Więc to tak będziemy trzymać.
Niedługo dodali Bargłów Kościelny.
<laughs> Bo u nas się kręci. <laughs>
Kto kręci, ten ma.
Ze szczęścia.
Wszystko się kręci.
Kręci się, kręci się dobrze, planów jest dużo. No i myślę, że jak ktoś planuje i działa i próbuje z pomocą dobrych, to nazywam aniołów naszych, pomocników, to będzie szło do przodu
Tak, dziękujemy jeszcze raz z całego serca, dziękujemy.
Byliśmy też u Państwa na sesji budżetowej tuż przed zakończeniem roku.
wszystko.
No i taką ciekawostkę zanotowaliśmy, że to jest gmina, która ma nadwyżkę budżetową i to całkiem niezłą. No i tutaj też mówiliśmy, że niektórzy powinni się przyjeżdżać do nas uczyć.
Pani skarbnik
To dla pani skarbnik
Ja tu ileś razy byłem i już te wizyty się zacierają, bo wszędzie jeżdżę gdzieś tam już ja po prostu zaczynam te, czy byłem, na pewno byłem tutaj, jak zostałem posłem, pierwsza moja wizyta była na sesji Rady Gminy.
przyjmuje takie coś na korespondencję.
To była pierwsza wizyta jako posła, a reszta to już mi tak się zaciera, no, że to Jak jeździ, to
Na pewno, też to pamiętam.
Najważniejsze, że pierwsze były ładne.
pracuje, ale ważne, że z pozytywnym, jak zapraszają, to znaczy, że pozytywny efekt i skutek jest tego.
A niedługo będziemy mieli kolejne spotkanie, muszę Wam powiedzieć, bo też ukończyliśmy bardzo ważną inwestycję, modernizację stacji uzdatniania wody w Bargłowie Kościelnym
Także.
Ze
i tutaj
Budowa wodociągu w tej miejscowości
wsparcia, ze środków zewnętrznych?
Super.
Brzozówka.
z KPO to jest inwestycja, też były w tym wodociąg Brzozówka, więc też miejscowość Brzozówka objęło i także było 27 przydomowych oczyszczalni ścieków, więc bardzo fajny projekt, blisko wartości
Mhm. A, super.
Odrzucony po całym terenie.
1,5 miliona złotych. Gospodarka wodno-ściekowa szeroko rozumiana i też hydrofornia w Bargłowie Kościelnej zyskała pewną taką rezerwę wody wydobytej, uzdatnionej, a wiemy dobrze, no teraz no te śniegi to trochę te zasoby wodne podniosą, ale te ostatnie lata jednak te opady były ubogie i ta woda jest po prostu potrzebna.
No, to super.
Potrzebna. Szanowni Państwo, jeszcze raz serdecznie dziękuję naszym gościom i dziękuję serdecznie mieszkańcom, którzy tu przybyli.
Dziękujemy.
Niech wyremontowane obiekty bardzo dobrze służą naszym mieszkańcom. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.